Witam, chciałem dzisiaj polecić dwa mecze. Pierwszy z nich to jest Plus Liga, a dokładnie mecz Będzin Jastrzębski Węgiel. Tutaj bym chciał postawić na handicap plus 11,5 na MKS Będzin. Uważam tak, ponieważ Jastrzębski Węgiel bardzo, bardzo się osłabił, stracił swoich najlepszych zawodników, więc możliwe, że wygra ten mecz, chociaż też bym tutaj był skłonny zaryzykować kurs 5, ale jednak uważam, że kurs handicapu jest dużo pewniejszy i uważam, że powalczy Będzin o zwycięstwo, a mi się wydaje, że plus 11,5 to jest bardzo dobra podpórka i bardzo łatwo wejdzie ten mecz. Drugim meczem też siatkówka plus Liga Kobiet. Tutaj gra Bydgoszcz u siebie. Po raz kolejny stawiam z Bielskiem Białym. Tutaj wstawiam na plus 18,5. Wiadomo, pamiętamy, jeden kupon właśnie z Bydgoszczy już nie wszedł w ten sposób, ale mam nadzieję, że tym razem się odbiją. Kurs jest bardzo dobry, 1,72 plus 18,5 punktu. Oczywiście Bielsko-Biała jest faworytem tego meczu, ale będzie im ciężko jednak aż tyle punktów zbierać, chociaż wiadomo, różnie może być, ale uważam, że to jest bardzo dobry kupon. Oczywiście stawka 500 jak zawsze, wyjdzie jakieś 1750, więc fajna kwota do wygrania. Chciałem też zapytać się o jakieś komentarze, żeby ktoś dodawał, czy podoba się ten kanał, czy ktoś w ogóle gra moje kupony i w ogóle. Więc komentować, oczywiście subskrypcję, żeby być na bieżąco. Powodzenia, dziękuję, mam nadzieję, że podobają się typy, będą kolejne.